Nawet będziemy stosowali taką eksmisję dla bruk i już się szykujemy, aby na wiosnę, w momencie, kiedy już ten okres minie, coś takiego stosować. Niemniej jednak w najbliższym czasie mam nadzieję, że powstanie taki budynek, sieć pomieszczeń tymczasowych i, i lokali socjalnych i tam będziemy eksmitować rodziny, które mają problemy ze spłatą należności. Myślę, że jeszcze jest zbyt mała wiedza w społeczeństwie, że można korzystać z tak zwanego dodatku mieszkaniowego, czyli osoby o niskich dochodach, które mają niewielkie mieszkania, mają prawo do dodatku mieszkaniowego, który w Urzędzie Miasta można załatwić i wtedy Skarb Państwa czy państwo płaci część czynszów, znaczącą nawet część czynszów i to ułatwia funkcjonowanie szczególnie biednych ludzi, którzy mają małe lokale mieszkalne. Dlatego będziemy chcieli tym zadłużonym, którzy mieszkają w dużych lokalach mieszkalnych, zaproponować dużo mniejsze, żeby mieli prawo do tego dodatku mieszkaniowego.